Pakowanie pierwszej części pomocy do pierwszego busa.
Nie, nie, to tak na jedną stronę nie dawaj, daj to do środka teraz i te mąki też tam daj do środka.
Coś lekkiego.
Tu masz jeszcze tam, też połóż na te.
No, w końcu przekroczyliśmy.
Na piątkę.
Teraz jedziemy na piąte stanowisko.
Piąte stanowisko.
I jeszcze raz przypominam, jesteśmy ostatnim busem. Przejeżdżamy na piąte stanowisko.
Kręcisz?
Tak.
Chcę paszport. Dziewczyna.
Jesteśmy na stronie już ukraińskiej.
Tam masz po prawej za to.
Propos tego ajajaj, ojojoj, no to myślę, że warto by przypomnieć Państwu i sobie zresztą
Tak, widzę.
I tu my będziemy w tej kolejce stali, ja pierniczę.
Kruczkowski.
Mm, panie. My się tu...
Może to będzie załatwiony jakiś przejazd później też, że... To zanim się przepakujemy, może to troszkę się... Chwalony Jezus Chrystus.
Wieki wieków. Amen.
Pani dyrektor, y, część pomocy, która trafia do Was, do szkoły z, z w Mościskach, jest pomocą y, od Polonii Kanadyjskiej. Y, Jakie słowa chciałaby Pani przekazać w tym momencie dla tych ludzi, którzy są po drugiej stronie oceanu?
Ja chcę, tak, ja chcę serdecznie podziękować od wszystkich, od grona pedagogicznego, od rodziców, od dzieci, nawet od ukraińskich dzieci, którzy teraz są u nas w naszej szkole e, niepełnosprawne, e, które przyjechali z Charkowa i są u nas już cały tydzień.
Zaraz zabiorę, zaraz, bo trzeba na tamto auto.
I serdecznie dziękujemy Polonii w Kanadzie za to, że troszczy się o nas. Nie zapominacie, kochani, o rodakach naszych, co na, na Ukrainie są. Serdecznie Wam Bóg zapłać. Ta pomoc bardzo nam pomoże teraz, ten taki bardzo Czas trudny dla nas, dla i Ukraińców, i Polaków tu na Ukrainie.
Warto dodać, że szkoła w Mościskach od dwudziestu lat nie tylko edukuje w języku ukraińskim, ale również jest to szkoła z polskim językiem nauczania.
Tak, nosi imię Królowej Jadwigi. I serdecznie e, cieszymy się tym, tym, że ta szkoła jest na bardzo dobrym rachunku, jak na Ukrainie, tak i w Polsce.
Wielu absolwentów tej szkoły kończy później w Polsce uczelnię, zostaje w Polsce,
Tak, do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent wszyscy e, wyjeżdżają do Polski na studia, ale i wracają e, do nas na Ukrainę. Ja chcę powiedzieć, e, że serdecznie szczycę się, się tym, że wszyscy nauczyciele nasi prawie pokończyli studia w Polsce i na Ukrainie i wy, wykładają w języku polskim.
a pani od samego początku tej szkole przewodzi.
Tak, ja jestem od samego początku e, dyrektorem tej szkoły, e, bo walczyłam o nią prawie sześć lat i zna, znale, nareszcie Wspólnota Polska kupiła nam stare koszary, wyremontowali i już była w dwa tysiące drugim roku e, szkoła otwarta, samodzielna polska szkoła.
I to też taki bardzo symboliczny jest gest Polonii kanadyjskiej, która chce w ten sposób wesprzeć waszą szkołę i tych, którzy teraz tam przebywają, przeżywając traumę tej wojny, która kilkanaście dni, dni temu się rozpoczęła.
Tak, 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 jesteśmy bardzo wdzięczni za wszystko i, i, i ta pomoc będzie dla nas bardzo e, taką e, naprawdę potrzebną pomocą, bo oprócz tego, że będziemy wspierać tych ludzi, którzy przy, przyjeżdżają do nas i nocują po dwie, trzy nocy, to będziemy ich wspierać. No i ja myślę, że troszkę e, zostawimy tego dla e, szkoły, dla wyposażenia naszej szkoły.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na, na wieki wieków. Amen.
Minister wojny, kurwa.
Sytuacja na granicy jest bardzo trudna. To są busy które, i samochody, które próbują wjechać do Polski, a my jedziemy przed siebie. Tutaj mamy załatwione miejsce.
Patrz, bez, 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 bez tablic. Wrócili go.
Co?
Jedziemy prosto. Tu.
Gdzie?
Tu. Tu gdzie oni się...
Prawo?
No. Wypakowują.
Stójcie tutaj na razie, wyrównaj do tego tutaj samochodu.
Do pierwszego.
No, no.
Tam, do pierwszego. Proszę. To będzie miejsce, gdzie przekraczamy.